Co tutaj za skarby do mnie dzisiaj dojechały? Zobaczmy. Tara. Commodore Amiga 500. Wow. Zobaczymy, jak to będzie w jamie. Nara. Witam Was ponownie na kanale. Jak widzieliście na przebitkach, mamy tutaj do czynienia z Commodorkiem Amigą 500. Generalnie plan był taki, że potrzebuję do pewnej płyty klawiaturę oraz stację dyskietek. Udało mi się płytę naprawić i szukam, szukam klawiatury od dłuższego czasu i nie ma, a jak są, to ceny są naprawdę dość wysokie. Więc tak się złożyło, że dopadłem w zasadzie całą Amigę w cenie, powiedzmy, że prawie że klawiatury plus stacji. Czy jest sprawna? Nie wiem. Właściciel też nie wie. Nie była chyba przez niego w ogóle odpalana. Zaraz pewnie przekonacie się dlaczego. Natomiast zaciekawił mnie temat, ale to zaraz Wam pokażę, dlaczego zdecydowałem się kupić ją. Przejdźmy do rozpakowania. No, szacunek bardzo duży za zapakowanie, bo naprawdę jest porządnie zapakowana. O, jak widzicie, wypełniaczy mnóstwo plus folia bąbelkowa, więc jest super. Zrzucimy ten kartonik sobie na dół. Mamy naszą Amigę. O, ale mnóstwo syfu widzę z niej wylatuje. Spróbujemy się do niej jakoś dobrać tutaj. O, mamy ją. Mamy naszą Amisię. I teraz tak. Coś, co byłem uprzedzony, co jest z tą Amigą nie tak, to uszkodzony alt. Tu jest pęknięcie, jak widać. Poszuka się, <clears throat> nie ma problemu, znajdziemy taki klawisz, bo już widziałem, klawisze są dostępne. Dlaczego uważam, że była nieużytkowana przez poprzedniego właściciela? Ano dlatego, że układ nie jest QWERTY, tylko jest, jak widzicie, niemiecki. Przypuszczam, że gdzieś z zachodniej granicy przywieziona, dopadnięta i znalazła się u nas w Polsce. Dlaczego się zdecydowałem ją kupić? Proszę bardzo. Dlatego, że porty wyglądały na zdjęciach naprawdę bardzo dobrze. Jak widzicie, nie ma nigdzie śladu korozji. To jest raz. Dwa. Zobaczcie na to. Nie była w ogóle otwierana. Tego nie wiedziałem, że tu ma jeszcze uszkodzenie. No ale dobra. Nie była otwierana w ogóle. Co za tym idzie, nikt do niej nie zaglądał do środka. Zobaczymy, co tam znajdziemy. Spróbujemy też otworzyć klapkę.
I zobaczymy, czy jest rozszerzenie pamięci. Zobaczę, gdzie mam jakiś śrubokręt. Sekundeczkę. Ok, chwilę szukania, kombinowania, mamy śrubokręt. Otwórzmy. Zobaczmy, czy mamy tutaj do czynienia z rozszerzeniem. Ha! Mamy jakieś rozszerzenie, więc też bardzo fajnie. Co prawda gdzieś tam miałem jakieś dodatkowe, ale jak to mówią, jak dają, to się bierze, prawda? Spróbujemy się dobrać do tego. No na pewno pół mega. Oj! To jest takie jakieś fajnie zabudowane. Pierwszy raz widzę, szczerze powiedziawszy, takie. Okej. No nic, będziemy sprawdzać, testować, bawić się. Zróbmy malutką przerwę. Podejdziemy do mojego stanowiska, gdzie sobie podłączymy ją i przetestujemy, a później spróbujemy się do niej dobrać i ją otworzyć. Także dajcie mi sekundkę, zaraz wracam. No dobra, komputer już jest podłączony. Jakieś dyskietki z grami przygotowane, więc nie pozostaje mi nic innego, jak odpalić maszynę i zobaczymy, czy żyje, nie? Nie sprawdzałem, zaznaczam, jesteście teraz świadkami. Więc uwaga, 3, 2, 1, jedziemy. Czerwona dioda, bardzo fajnie i stacja... A, proszę bardzo, odpalił się. Proszę bardzo. Ale stacja puka. Dobra, czyli coś tam się dzieje. No to jedziemy z tematem. Sprawdźmy, czy odpali od strzała. Czyta jak szalona. Cichutka. I zobaczcie. Odpala. Widać? Jestem zdziwiony, naprawdę. Moc Commodora jest z nami. Na tą chwilę wszystko się pięknie wczytuje. No, posłuchajcie sobie, jak dyskietka pracuje. Dla tych, którzy zapomnieli <laughs> albo nie znają nawet.
No, ta myszka jest do wyrzucenia, wiesz?
No, chyba nie przeszliśmy strony z testami. <laughs> Chyba nie jest skrakowana ta gra. Spróbujemy może inną wczytać. Zobaczmy, co my tu mamy. Shadow of the Beast. Zobaczmy sobie. Reset działa. No, czerwona dioda ładnie wygląda, muszę przyznać, na takiej Amidze. No, coś nam nie chce o, wczytuje, dobra. No, tu będzie trzeba całą tą stację rozkręcić, przeczyścić, bo innej opcji nie widzę. Tak samo jak i całą maszynę. Jest strasznie, strasznie brudna. No, Shadow of the Beast nie chcę coś wczytać. Sprawdźmy jeszcze jedną grę, którą mam tu pod ręką. Toki. Z takiego, co kojarzę, całkiem niezła platformóweczka. No niestety nie mam też narzędzia serwisowego do sprawdzania całego komputera na dyskietce. Muszę w końcu nagrać to, więc jakąś dyskietkę chyba nawet sobie zabiorę do mojej Amigi 1200 i tam sobie ją po prostu przegram. I zobaczymy, też przetestujemy potem wszystkie podzespoły tego sprzętu. No nie chcę coś wczytać. Pytanie czemu? Zróbmy, wyłączmy, włączmy. No te dyskietki działały na 100% na mojej 500 domyślnej. Może być po prostu stacja, głowica cała brudna. Niby próbuję coś czytać, ale kurczę, nie idzie mu. No patrz, tu wczytał. Press left mouse to disable continue the... Aha. Zobaczymy.
Myślę, że to jest ten.
Stacja, jest głowica zawalona, no. Zaraz rozkręcę go i zobaczymy raz jeszcze. No zobacz, niby doczytuję, ale nie chcę wczytać tego. Jeszcze tu zobaczę jedną grę. Nie uda mu się, no to trudno to. O, tego szukałem. Tu jest Rick. Właśnie tej dyskietki szukałem. To jest moja ulubiona dyskietka.
Słuchajcie, to jest jedna z moich ulubionych dyskietek. Ogrywana, moja ulubiona gra Rick. Sprawdźmy, czy to odpali, bo wiem, że na 1 000 000% ta dyskietka nam działa. My chcemy oczywiście F2, pyk. O, wiemy, że F2 działa. No, zaczyna wczytywać. Co nie zmienia faktu, że zaraz się za niego zabieram i zobaczymy w środku, jak to wygląda. Problem z odczytem. Czuję, że nie obejdzie się bez czyszczenia. A wiem na 1000%, że ta dyskietka działa.
Archiwum Allegro, archiwum Allegro, archiwum Allegro.
Dobra, nie będziemy katować tej stacji. Czyli wiemy, że dyskietki, ten stos dyskietek niestety nie działa, ale to nie działa moim zdaniem tylko dlatego, że jest brudna głowica. Zrobimy zatem uroczyste otwarcie tego komputera. Zaraz wracam. Jedni by tego nie ruszali, drudzy by to ruszyli. Ja jestem raczej z tych osób, które jeśli już ma sprzęt, to woli go używać i serwisować, niż żeby leżał na półce. Więc na pewno decyduję się na otwarcie go. Zobaczymy, co w nim drzemie i plombę na pewno ruszymy. Dopasuję sobie tylko odpowiedni wkręcik i otwieramy go. Na pewno trzeba się zabrać za tą stację dyskietek, bo jak widzicie, ona wczytuje, ale ma dosyć duży problem, nie doczytuje, więc trzeba ją wyczyścić, co zaraz uczynimy. Będzie chyba dobry. Powinno być ok. Mamy pierwszą śrubeczkę. Jest uroczyste rozerwanie plomby. Tak jest.
No dobra, zauważyłem jeszcze uszkodzenie tutaj, obudowy, lekkie pęknięcie, ale generalnie nie jest źle. Więc myślę, że jako dodatkowa Amiga taka do grania to spokojnie nam starczy. Ok, nasz komputer już jest przygotowany do otworzenia. Uwaga, otwieramy. Tak, o ho, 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 ho. O
O ho, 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 ho. O kurde.
No nieźle, niezły syf tu się zebrał. Ok, więc jak widzicie na ekranie jest masakra. Wyciągnijmy tą klawiaturkę. Klawiaturkę będzie trzeba też wyczyścić. No dobra, dajcie mi chwilę, aż ściągnę ten ekran. Udało się otworzyć maszynę. Jak widzicie, ekran to jest masakra. Coś się stało. Tutaj generalnie delikatne jakieś ślady czegoś widać, ale nie wiem, tam musiało się jakieś, chyba mi się wydaje, ciecz delikatnie rozlać gdzieś. Zaraz IPą potraktuję to i zobaczymy, wyczyścimy, wyszorujemy. Najważniejsze, że komputer cały startuje, trzeba go oczywiście dać go w pełnej diagnozie. No mi nic innego nie pozostaje, jak w tym momencie wypucowania tego wszystkiego, wyczyszczenia, przyprowadzenia go do świetności. No i tutaj ciekawy temat, bo poza kamerą ruszyłem, to jest kolegą, który siedzi obok, ciekawą dyskusję. Co z tego, że masz plomby, jak masz taką cykającą bombę? Czy warto jednak zostawić te plomby i komputer w takim stanie jak był, czy jednak go otworzyć i odświeżyć, wyczyścić, nie? No, temat oddaję pod dyskusję pod tym filmem. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Ja uważam, że dobrze zrobiłem i generalnie zrobiłbym to raz jeszcze, bo to <laughs> no niestety to są sprzęty, które mają ponad 30 lat. Ja jednak jestem ciekaw, jak to wygląda w środku i ta plomba dla mnie nie miała żadnej wartości. I tak jak widać, uważam, że dobrze zrobiłem. Ok, w tym momencie zerknijmy jeszcze sobie na rewizję, jaka to jest. Rewizja, rewizja, rewizja. Tu gdzieś powinno nam pisać. 6A. Rewizja 6A. Proszę bardzo. Rewizja 6A. Mam nadzieję, że wszystko ładnie widać. Ja biorę się za czyszczenie. Także słuchajcie, postaram się Wam pokazać Amigę jeszcze w tym filmiku po świetności i po czyszczeniu przede wszystkim stacji dyskietek, bo to mnie bardzo ciekawi, czy po czyszczeniu ona ruszy. Także trzymajmy kciuki i do zobaczenia za jakąś chwilę.
No dobra, jak widzicie, komputer jakoś zaczyna powoli wyglądać. Co prawda muszę go tu jeszcze skręcić, na razie jest tak luźno położona górna obudowa. Jest troszeczkę domyty, co prawda na pewno będę chciał na wiosnę wybielić to. Klawiaturę będę potrzebował, tabulator i ten alt do wymiany. Stację dyskietek wyczyściłem, środek wszystko wyczyściłem. Także zróbmy testy teraz tej stacji. Trzymajcie kciuki. Stacja nam się odzywa. Dajemy oczywiście naszego Rika. Jak testować to na Riku. Pięknie wczytuje. F2. Głowica była trochę zasyfiała, bo była. Nie powiem, ale zobaczymy co dalej. No ale nadal nie chcę czytać. Męczy strasznie. Zobaczmy. Kurczę blade. Oj. Bo coś jakby chciało iść. Nie zapeszajmy. Trzymamy kciuki. Aj, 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 aj. Problem, problem. No średnio. Szkoda, Rika nie chce. Sprawdźmy Shadow of the Beast. Też sobie coś chyba nie radzi z tym Shadow of the Beast. Jeszcze raz spróbujmy. Średnio. Dajemy jeszcze szansę Toki. O! Wcześniej i mamy dźwięk. Wiemy, że jest sprawny układ dźwiękowy. Tego nie mieliśmy wcześniej z Toki, czyli jakiś tam progres mamy.
Haha, odpaliło nam się. Działa nam toki, proszę bardzo. Możemy rozgrzać naszą Amisię do czerwoności. Zobaczymy, czy nic się z nią nie będzie działo. Aj, aj, aj. Wiemy, że też kontroler działa prawidłowo. Coś tu mamy? Co to mamy? O, jakiś power up. Aj. No nie udało się. Aj, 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 aj.
No nic, nie udało się. Jak widzimy, stacja ruszyła. Sprawdźmy jeszcze raz tego Rika, bo mi nie daje spokoju. Bo wiem, że to na pewno działało. Może rozruszaliśmy trochę tą stację dysków. RIC F2. No ten RIC niestety nam nie chce ruszyć, ale jak widzieliście, stacja dyskietek gdzieś tam ruszyła z tym Toki. Nie będę wam dalej zanudzał. Generalnie Amiga jeszcze będzie musiała przejść i tak testy. Na pewno zasilacz do niej będę musiał kupić. No i na pewno pomyślimy, czy damy Goteka, czy będziemy dalej męczyć tą stację, czy jeszcze raz ją otworzę i ją wyczyszczę. Myślę, że to nie głupi pomysł jeszcze raz ją po prostu próbować odświeżyć. Dajcie znać, co sądzicie o zerwanej plombie gwarancyjnej, to raz, a dwa, czy iść w stronę Goteka na tym komputerze, czy raczej zachować oryginalność i zostawić tutaj flopa. Także dzięki bardzo za poświęcony czas, trzymajcie się, do następnego.